Hej, jestem dzisiaj na, na Wait R P, na W L Offach. A jak ty chcesz pograć na W L Offie, to wejdź na Discord five Play mojego serwera, który startuje niedługo. Wiem, że przedłuża się trochę start, spokojnie. Ciężko pracujemy, ciężko pracujemy. Siedźcie na tym D C już sobie, a niedługo ogłosimy datę startu i już nie będziecie musieli czekać. Fajnie się zaczyna. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy w tej pięknej W L Offowej przygodzie. A zanim jeszcze zaczniemy, mam dla was informację, że Albion Online uruchamia nowy serwer dla regionów Europy i Mena. Najnowszy serwer oferuje nowy start dla wszystkich graczy, wraz z oferowaniem znacznie lepszych prędkości połączeń i pingów dla graczy w regionie. Nowy serwer oferuje również zoptymalizowane liczniki czasów dla wielu wydarzeń w grze. Zdobądź pakiet założycielski i bądź jednym z pierwszych, którzy wezmą udział w tej nowej przygodzie. Pewnie ktoś zapyta, czym tak właściwie jest Albion Online. Albion Online to wielokrotnie nagradzana gra M M O R P G typu sandbox, osadzona w otwartym średniowiecznym świecie fantazji. Znajdziecie tam unikalny i bezklasowy system walki. Jesteś tym, co nosisz. Brak klas, brak ograniczeń dotyczących postaci. Tablica przeznaczenia to drzewko umiejętności i przewodnik po postępach w Albion Online. Gracze robią postępy na tablicy przeznaczenia, zdobywając sławę lub używając punktów nauki. Handel i ekonomia jest napędzana przez graczy. Możecie tworzyć własną zbroję i broń, handlować swoimi towarami na lokalnych targowiskach, odkrywać, zbierać i polować w otwartym świecie. Albion Online to pierwsza prawdziwie wieloplatformowa gra M M O. Jest dostępna na P C, iOSie i Androidzie. Ty decydujesz, jak rozwinie się twoja przygoda w domu lub w podróży. W Albion Online pojawiła się nowa, duża aktualizacja. Fundamenty. Ta aktualizacja zmienia konflikt terytorialny, wprowadzając nowe i przerobione mechanizmy, które dodają warstwy wciągającej rozgrywki do działań wojennych na rubieżach. Wraz z fortyfikacjami, skrzyniami aktywności terytorialnej i nową bronią kryształową, ta aktualizacja zapewni wciągające wrażenia z bitwy. Serwer E U zbliża się do Europy, także zdobądź pakiety założycielskie wczesnego dostępu dwudziestego czwartego kwietnia lub dołącz do przygody za darmo dwudziestego dziewiątego kwietnia. O, jest jakaś La Blanca, to chyba restauracja czy coś. Je, o, ta pizzeria. I ktoś tam jest schowany. Pewnie sobie pomyślał, że musi się ukryć, żeby R D M a jakiegoś nie dostać. Zrobimy mu pranka. I on się tu schował i się przypiera chyba.
Ło, człowieku, uspokój się. Co ty? Ci się pomyliło?
Nie będziemy wkurzać gościa, bo to jest bardzo niemiłe.
Nie, ty lamusie jeden, walę ci bombę.
I weźmiemy go na kontrę.
Czaisz? Ty mnie denerwujesz, lamusie.
O kur...
No i co?
Uciekamy, ale tylko na chwilę.
Oła. A tylko spróbuj. Oła, oła.
<laughs> Tylko spróbuj.
Nie no, bo chuj szykujesz. No ty masz...
Co kur...
Bomb masz.
Ale Sigma. Czemu ja nie żyję, a on se żyje jakoś po moich bombach? Witam ponownie. Ci jak mnie przepchał, ty. Wsiadaj, wsiadaj.
No, mogę ci zaufać?
Nie.
No dobra, no.
Ała.
Nie na tamę, proszę, nie na tamę.
Idziemy na pizzę, będziemy robić randkę.
No dobra, no.
Ale ty płacisz.
No możemy tak zrobić, no. Ale to będzie taka skromna randka, ok?
Margarita?
A samo ciasto bez sosu.
No dobra. Nie wyśmieją nas?
A gdzie jedziemy? Jaka pizzeria?
La Blanca jakaś.
Co to jest?
No chuj, ale jest, to jedziemy. Kur... jak tam dojechać?
Rozumiem, poczekaj chwilę.
Witam.
No witam, witam, witam w restauracji Blanka, czy mogę pomóc?
Możemy w sumie zajebać coś. Nie mogę ich.
Nie, nie, nie pamiętam.
Zaraz, a ile kosztuje?
Ja sprawdzę moje I D, dostanę perma przecież.
Lecz panu najbardziej polecam.
Czemu pracownicy leżą tam?
Kurczakiem są takie, dobre.
A nie, bo to nie włoskie, kur... Kurczakiem to nie włoskie.
Czemu tam leżą ludzie?
Co się dzieje? Poczekajcie chwilę. chwila, chwila, chwila.
Czemu tam leżą ludzie?
Właśnie nie wiem.
Chodź, chodź na Blanka.
Proszę nie palić.
Pomóc, co podać?
Eee, najtańszy.
Tension.
Farmazon.
Mięśnieniem alt. Wyjdź za lady, człowieku.
O, dobra, dobra,
Wyjdź. Trzy, dwa.
Zapłaciłem za ciebie.
Ej.
O, ale się bombią, ale się bombią. Ej, uważaj.
Wszystko się nagrywa, wszystko się nagrywa.
Nie no.
Przemoc, przemoc.
Ale się bombią. Pod...
Gość dostaje w pie...
Uciekaj, bo
Dostaje w pie... nożem.
O, ale dostał pod żebro.
O.
No pomóż mi, a nie!
No pojecie pistoletem z śmieciu.
Żartuję.
Nie strzelaj, nie strzelaj, ty poje...
Jaka patologia w tej pizzerii, nigdy tam nie jedzcie. Jestem książulo. Nie muala, tylko chuj muala.
Oddawaj mój motor, podły złodzieju. Oddawaj mój motor. Nie no, ty leżysz.
Wstanę i ci je... Czekaj, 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 czekaj. O, poczekał. Teraz ci je...
Ała, ała, ała. Ała, ała, no nie, ała.
Ja z tym gościem byłem na pizzy, czy pomyliłem? Tylko montażysta to może sprawdzić. Ale jest ciężko zapracowany i pewnie mu się nie chce.
W miarę zakomunikować, nie?
Dobry, proszę się, się po trzydzieści win.
Zamknięte. Zamknęli mnie z tobą.
Dobrze, proszę bardzo, proszę zapłacić. Zapraszamy ponownie.
Pan weźmie jeszcze na sekundę te trzydzieści win.
No, mogą.
Mi się ich nie chce być, bo to już nudne jest.
Jest ktoś?
Tak, co mogę podać?
Team tu nie pracuje.
Proszę wyjść z lady.
Dobra.
O, no i...
Nie ma problemu.
E, tutaj, w sumie...
Jedna gwiazdka na Google Mapsie
Tak, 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 proszę bardzo, to pana...
Nie, nie, nie pamiętam jednej gwiazdki.
Dałem jedną gwiazdkę, jeb...
Nie no, szefa bijesz. Nie macie już.
Kto uderzył szefa?
Ty.
Kto uderzył szefa, ten jest rozjeb...
No to...
O, to ten uderzył <laughs> szefa na pewno. <laughs> No je... jakiś mały chu... Witajcie. Zmieniamy serwer ogólnie. <laughs> Znowu. Na pewno teraz mam perma, już nie dam rady tam zagrać. A, no tak. Co to było?
Halo?
Duch.
Nie wyjebało bez...
Jak one się cieszą.
Co tam, Kręgielek? Możesz mnie nie posuwać? Dziękuję. Może jak chcesz z nami przynajmniej przy nas stać, to się odzywaj.
Jebałbym cię.
O! O! A gdzie?
Nie, zestresowałem się jednak.
To była najsilniejsza kobieta z W L O F prawdopodobnie. Ona miała się poczuć dziwnie, nieswojo. Ej, w ogóle czuję, że moja schizofrenia jest coraz gorsza. Przed chwilą spojrzałem w prawo w pokoju, bo widziałem, że coś przechodzi. <laughs> Ale za chuj to nie ma chyba. Czuję, że może mnie niedługo popierdolić, będę nagrywał film jak Sky i streamy.
Kurwa, tak czuję rybę.
Co jest?
Ale to ty chciałeś do mnie przyjechać w główce, a nie ja do ciebie.
Co jest? <laughs> Ale cię zniszczyła. <laughs> Pier... Co do niej przyjechać. Robi alfabet językiem.
W wodzie. Dobra.
Ta, pokazać coś wam? Patrz.
Fiuta?
Nie, nie.
Siadaj, siadaj.
Łaza! Łaza!
Pozycja najlepsza.
Miałem dwadzieścia pięć lat.
Może ty też mnie na...
Hej Kicia. Pięknie wyglądasz.
Znów się kręgiel przestraszyłem.
Mm, dziękuję. Ty też świetnie wyglądasz. Ta łysina ci pasuje.
No właśnie, przyjechałem na przeszczep się umówić.
O proszę.
No też.
Myślę, że ci tutaj medycy chyba chętnie pomogą, jeżeli są.
Tak, jesteśmy umówieni. Będę miał piękne, gęste włosy.
Mm.
A brwi to jeszcze przeszczepisz?
Co jeszcze przeszczepię?
Brwi.
Spierda... Co? Brwi nie mam nawet. Śmieciu je... Przepraszam, nie wiedziałem, że ktoś się w aucie. Dobra, którego pierwszego rozpierdolić?
Chodzi.
Czy ciebie?
Nie, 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 nie.
Dobra. I lecisz na wakacje, gościu, elo.
Oj. To kręgielek jest.
Kurwa, pograłeś.
<laughs> Nie, niemożliwe, że dostanę bana na tym serwerze. Jak ja dostanę bana, to to będzie najlepszy dzień w moim życiu. Do dwa tysiące trzydziestego albo trzysetnego. <sighs> Neon R P. Wzruszająca historia.
Pomóc panu?
Mm, Nie wstanę.
Pan wstanie? To ja panu pomogę.
Auto nie masz?
Nie.
To mnie puszczaj, skurw.
Dobrze. Jak chcesz.
Bezduszny ch... w pizzerii. Również będzie miało to wpływ na opinię.
Słucham?
Nie, mówię, żebyś spier... szybciej.
Dobrze, dobrze. Teraz mogę pana podwieźć.
Dobra.
Dobra, to weź auto na...
Zrobię ci żart, okej?
No.
<laughs> Ej. Pchlarz! Co? Jak niby wejdziesz pchlarzu na górę? Nic nie zro... Nic nie zrobisz. Pchlarz biegnie! Co ty robisz?
Ej, ziomek!
Co? Zostaw go!
Nie!
Ja, ja do szpitala chcę jechać.
Zostaw go!
Gofrez!
<laughs> O nie, nie, tylko nie on. Spier... z mojej restauracji.
Nie!
Pomocy!
Ich nie wpuszczamy. Ale patolo... ale patologia.
Halo!
<laughs> Nie no, no ich naprawdę trzeba bić.
Ała!
Na małolacie.
Ha. Dobra!
Sorry.
Ja ci pomogłem.
O, <laughs> ale ten odcinek jest dziwny, kurwa. Napier... ludzi w restauracji. Ale zaraz potem idę nagrywać five City.
No, proszę pana, mógłby pan mnie podwieźć do szpitala?
To, to. Ciekawe, jak szybko zorientuję się, że jedziemy do piekła.
No ja pier... co za dzban. No to teraz dupa.
Za trzy minuty będziemy w szpitalu.
I stracimy wszystko.
Nie mówię, że nie chcesz nic stracić.
Dzięki.
Każde tysiąc łapek pod tym filmem to jest dziesięć minut do filmu z five City.